Nocne scenerie Liyue, światło lamp wieków. Tylko ja wiem, że wschodząca gwiazda doszła tak daleko w minionym milenium. Tylko ja pamiętam czasy, w których powstaje rosa na szklistych liliach i ponownie znika. 106 327 bić serc. Czas, który minął, odkąd zaznałam odpoczynek. Podczas pakowania straganów, zamykania pawilonów, można usłyszeć gaszenie ulicznych lamp. Jest jak jest. Noc za nocą. Zawsze tak daleko ode mnie. Noc w Liyue skończona. Ponieważ znasz teraz sekrety nocy, czy chciałbyś mi towarzyszyć przy nadgodzinach?
No chyba nie!